Jadę do celi Kotlesi i TVN.
TVN, pogódźmy się z Lisiem i Krzyśkiem.
Okej.
Mam do ciebie ważną sprawę. Pogodzimy się. Konfident nas wypuścił.
Okej.
Pogodzeni.
Tak. Lisiu i Krzysiek to porąbańce. Krzysiek TV mi zagrozi, że Team TV zniszczy Team Gang Pilotów. Skąd ma taki awatar? Wpisuję to TV. O, jest strona jakaś. SHAD3 w mnie krytykuje i Krzyśka. Za takie coś jak go spotkam tego typa, to mu zagrażam, że zniszczę Team Gang Pilotów i wyciągnę z niego Wikkota i niech idzie do Team TV. Lista durnych użytkowników Polsat 2, SHAD3, Nikolas Giannopoulos i inni. Stop. Jest jedna rzecz. Wikkot 2020 jest u nas w Team TV.
Dziecko, nie nagrywaj na YouTube, bo masz tylko 5 lat, a YouTube jest 13+. Co? Już mówią o szat 3W. Od dzisiaj masz szlaban na telefon na 3 lata. Przestaniesz w końcu spamić. Widziałem takie kozi, że Lisiu mówi na przykłady Lisia i Krzyśka o mnie, że matka się na mnie trze. A zaraz dzwonię do konfidenta.
Od dzisiaj zabieram cię do policji i siedzisz z bratem.
Luz so. Jestem TVP Rozrywka, mam najlepszy kanał na swece. Najgors to Czoklet HD, Piotrek Kunowski Łowca Burz, Lisiu HD, Krzysiek TV, Karol TV2, TVN, TELEWIZJA 12, WOLFIK, Mar. Television, Pikachu to Kidosy.
O Jezu, on wyzywa co kociara. Jesteś SHAD3F.
Nie. Ktoś inny.
Rozpoznaję, że to SHAD3F.
Oglądam Milionerzy Plotagon Edition, nie przeszkadzaj.
A zaraz skończy się ten teleturniej. Trzecie, drugie, pierwsze, zero, koniec.
Teraz policja mnie złapie. Konfidenci nie śmieją się lol uw.